W świecie gier komputerowych krąży opinia, że to chłopacy są znacznie lepsi. Ale czy to prawda? Tego nie wiem. Dlatego w tej serii sprawdzam, jak to wygląda w każdej randze. Ostatnio były goldy, a dziś przyszedł czas na brązy. Kto okaże się lepszy? Dziewczyny czy chłopacy? Przekonajmy się. Ona nawet setupu nie rozłożyła, widzowie. Czemu kupuję Spektry? Miałem cztery i pół. Czemu Spektry? Ooo! Bezacik, jaki head! Kolejna runda na konto dziewczyn! One naprawdę wracają do wyniku. Sorki, że przerywam oglądanie, ale mam dla was ważną informację. Już w ten czwartek na moim Twitchu startuje przedłużanego streama bez spania, na którym będziecie mogli wygrać nagrody o łącznej wartości pięć tysięcy złotych oraz nagroda główna koszulka Fnatic z podpisami zawodników. Dodatkowo podczas tego streama będę próbować wbić Immortala na nowym koncie bez spania. Nie możesz tego przegapić. Start streama już w ten czwartek o dwunastej. Link w opisie. Chłopacy czy dziewczyny? Rangi brąz. Mamy Gekko, mamy Clove, mamy Deadlock, mamy Sage i mamy Jetkę. Natomiast Kejo, Omen, Jett, Chamber oraz Reyna. No zdecydowanie lepiej prezentuje się Team Comp. Chociaż nie, powiem wam szczerze, oba Team Compy są niestandardowe. Jakby to były jakieś Team Compy z Lowelo. A, bo to, go, bo to brązy. <laughs> Zaczynamy, proszę państwa, runda pistoletowa. I to będzie podjazd po Spike Side C, instant. A tam przygotowana Bezacik oraz Gierz Kosia. Czy tu będzie jakiś Grim Boost Wall? Oj tak, słychać już, ej, jadą. O, dobry w time. O, jaki celownik sportowy! Sage, nie uciekaj, pomóż! Czemu ona ucieka? Halo? Pięciu na... Jest Rodka! Tu jest Rodka! Wystraszenie Walla, ale rozwalili Walla chociaż, widzowie. Chociaż poszedł rozwalony wall. Dziewczyny overrotację w ogóle zarąbały, nikogo na nie ma teraz. Z powrotem wracają. Chłopacy jednak na mida pikują i jednak cofają na spaj... Co tu się odpierdala, widzowie? Patrzcie na rotację, widzicie minimapę? Jest jazda jednak na Spyside, a, a tam tylko jedna osoba. Berry Ban! Kurwa, wall poleciał! Retake, kobiety, cztery versus pięć. No mnie, szczerze, nie sądzę, żeby miały tu szansę, ale zobaczmy. Uuu, Kosia z pierwszą eliminacją dla kobiet. Zobaczmy, czy będzie szansa odbicia tego sajta. No Kuba jeszcze skanuje tutaj. No problemy, problemy, chociaż Raven jest jeszcze jedną eliminacją. No i Raven. Na tym się kończy. Niestety, ale wydaje mi się, że jeśli Berry Ban rzuciła tego walla, to już było po ptakach. Split do C! Ej, tu są normalnie... Ej, tu normalnie ktoś koluje, tu jest pomysł split do C iść. To będzie zaskoczenie, Bezacik! Ej, na razie to... Na razie dobrze to wygląda. Ojeju! Problemy. Nie wiem czemu dziewczyny zagrały pół, pół fulla, pół, pół eko. Nie rozumiem tego. No ale dobra. Okej, pierwsza eliminacja, Averes. Nie wyglądało to źle. No i Berry Ban, moja ulubienica.
Nice try. Aj, nice try, blisko. Wiadomo, to była runda ekonomiczna i teraz będzie runda full ze spektrami. Spektry macie kasę, halo! Czemu są spektry grane i half... Dobra, to są nowe mety, których nie znam. Me nowe mety ekonomiczne, pięć spektr. Berry Bunny tutaj, u, wallik, okej. Tym razem bardzo dobry wall na zatrzymanie, ale setupu nie daliśmy, Barry Benny, bez setupu poszło. Dwójka od shorta, oj, shorta, nie patrzycie, to ten trap jest na dźwięk. O, o, o. O rany boskie, Awares, niewiele brakło oczywiście, nie? Teraz mają jeden Berry Bunny, jeden eliminacja.
Last player standing.
Ej, to jest wina. Dwa na jeden. Ej, e. Pierdocz, nie wiem, co się tu dzieje czasami, nie? Tepek do góry od Omena. Uuu, to może nie być do wina, chociaż? Bezarcik? Spodziewa się? Chyba nie trafiła za bardzo. Czy będzie full? Raven! Raven, kup fulla! Proszę cię! Czemu kupujesz spektry? Miałem cztery i pół. Czemu spektry? Dobra, zobaczmy. Chłopacy pod Spike Side B. Podejście. Szukają tutaj. Zobaczmy, jak się spisze Raven. Ale no, dziewczyny automatycznie sobie zaraz tam wchodzę do nich i mówię, żeby grały Wandale normalnie, bo automatycznie grając Spektro macie mniejsze szanse na wina. Oj, teraz dziewczyny, dobry read, żeby się tu ustawić. I na plecy Berry Ban wchodzi. Oj, teraz będzie jadka. Pierwsza eliminacja dla... Dwie eliminacje dla chłopaków. Bierz Kosiu. Jednak oddaje eliminację. No ale na tym się kończy na razie. Oj, lagi, niezwycię-, niezwyciężone lagi, Bezacik. Czemu Bezacik gra, gra Guardian? Dobra, wchodzę tam. Ej, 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 podpowiedź. Grajcie, jak macie kasę, grajcie Wandale, grajcie fulle i tak dalej. Nie bawcie się jakieś spektry. Jazda, jak nie zabraknie wam kasy, to wtedy eko i tyle. A tak to grajcie full, bo, bo one, oni mają cały czas przewagę ekonomiczną, przez co przegrywacie. I dawać na heady, pewność siebie, pozdro, lecicie. Na razie carry, przygoda. No, musimy wspomnieć, widzowie, że M V P gry zda tysiąc Valorant Pointsów. Podejście pod C na shifcie. Teraz koś, bierz kosia, czy będzie fleszyk? Podoba mi się ten fleszyk. Agresja! Ale rozwalili tego flesza i tutaj jednak The Chosen wchodzi sobie na Spike Side C i dominuje. Oj, znowu. On sobie jedzie plus W po prostu na tej Reynie. On to czuje. On to po prostu czuje. Chociaż on teraz powinien zginąć! Zginie. Brawo. Awares z jedną eliminacją i to jest do wina. Bezaci kolejna eliminacja. To jest naprawdę do wina w tym momencie. trzy na trzy, retake. Ale przygoda podchodzi i kasuje. Sprawdźmy tą przygodę, bo jestem ciekaw, jak on gra, szczerze. Zwrócimy na niego uwagę, czy on nie oszukuje tutaj przypadkiem i czy on nie jest po prostu na innym koncie. Bo na razie na pewno odstaje od innych, nie? I sobie kasuje. Bezacik, masz kasę, co ja mówiłem? Dobra, jest Wandal. Jezus, już się wystraszyłem. No i tutaj takie bejtowanie trochę drużyny. O, Berry Bunny, Berry Bunny. Berry Bunny niestety, ona nawet setupu nie rozłożyła, widzowie, kurczę. Chociaż Raven? No Raven z boku nie trafiła. No to też się tak nie da, nie? Pełna dominacja na razie, nie? The Chosen i przygoda zdecydowanie dominują.
Kurde, czy ten The Chosen też jest brązem? Zwrócimy uwagę na nich, czy tu doszło do lekkiego oszustwa? Nie no, na razie z movementu jakby widać, że to nie są wysokie rangi, nie? Nie no, trackery wszystko jest zweryfikowane, więc to, to muszą być brązy, nie? Tylko po prostu niektórzy są lepszymi brązami, niektórzy słabszymi. Zobaczymy, jak to teraz pójdzie. Dobrze, dziewczyny teraz w, w dwójkę na tym Spike, a widać, że przeczytały grę i teraz... Oj, jednak nie. Jednak nie, no widać, że tutaj brakuje tego refleksu troszeczkę, nie? Awares wycofuje, boi się na pewno tego. Tej walki. Oj, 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 była szansa. Raven natomiast z dwoma eliminacjami.
Last player standing.
No niestety ginie teraz.
Spike planted.
Mamy, mamy Reza, ale czy, Rem, czy Rez pójdzie? Czy tu się w ogóle opłaca rezować? Chociaż wall i Rez na C T? Leci, leci wall, leci Rezik, leci Rezik. To jest ciekawe zagranie. Czyli jest szansa na wygranie tej rundy jeszcze. Pójście Heaven i rozdzielenie się w tej sytuacji to dobra, dobre rozwiązanie.
Last player standing.
No właśnie, nie do końca. Słyszysz, że jest blisko? Nice. Dobra, Raven z trzema eliminacjami. Coś tam powoli się nasze dziewczyny budzą. Dobra, nie budzą się, kurwa, siedem zero. Jest ostra jazda. Ja zaraz tam wchodzę na pomoc, nie? Nie no, widać, że to jest brąz, widzowie. Widać, że to jest brąz. Zobaczcie crosshair placement, on leży, nie? Przecież teraz nie leży niby, kurde. Jak to jest y, Smurf, to tylko z Silvera, nie? Uuu! Gdzieś Kosia, piękna eliminacja, otwierająca. Jest szansa, Raven, kolejna eliminacja. Czy to jest pierwsza runda dla kobiet?
Spike down A.
Chuja. Może chociaż Ace.
Enemy remaining.
Nie, bez Race'a. Jest szok w teamie dziewczyn. Nawet nie wiem, nie jestem w stanie im pomóc. Nie wiem, co im powiedzieć. Barry Ban. Kolejne entry oddaje, niestety. Zobaczmy, czy Bezarcik zdobędzie eliminację. Niestety nie. Dobra, cztery na trzy. Jest to do zrobienia. Poleciał fleszyk.
Spike planted.
Jeden, o, dwa na dwa, ty! Ej, dwa na dwa, Spike side na B. Halo, proszę panie. Mamy Gekko Ulta do dyspozycji. Dajmy Gekko Ult, po prostu. Dobrze, dobrze. Sprawdźmy prawą stronę. Dobrze! dwa na jeden.
One enemy remaining.
Czyżby pierwsza Wingman na pakę? Puść tą pakę. Nice. Nice! Mamy pierwszą rundę! Brawo! I oby za ciosem, tak? Oby za ciosem. To jest do zrobienia. Dobra, wchodzę tu. O to chodzi, to jest do zrobienia. Nie boimy się, wychodzimy na heady. Jakieś niestandardowe zagrywki poproszę. Dawać jakiś ten. Jazda, lecicie. No i tu mi się podoba na przykład ta agresja na midzie, nie? Ale to jest jazda na A, na Spike Side A, tam. Berry Bunny. Berry Bunny! Jest pierwsza eliminacja, nice! Mamy ulta Berry Bunny. O! Nice! Dobry ulcik. Dobry, dobry flash. Ty, to jest do robienia. Nejdzik, short. O!
One enemy remaining.
Nice! Dwa na jeden, ty! Za ciosem! Omen ma ultimate'a, dlatego biegnie na C, żeby zaplantować spajka. O, zobaczymy, jak to się skończy. Dwa na jeden, na pewno jest przewaga ze strony dziewczyn. No jeszcze niestety nie wpadły na to, że, że może być tepek.
No i poszedł tepek. Mamy wingmana na pakę, to jest coś ciekawe, wiecie? To jest naprawdę dobra, dobry początek.
Spike planted.
Czy Omen zagra agresywnie? Tak jest, Omen gra agresywnie. Czy dziewczyny będą się tego spodziewać? Oto jest pytanie. Dobry, dobry wingman! Wow! Dobry wingman na sprawdzenie smoka! W Gecko, brawo! osiem dwa, jest szansa, jest szansa, wciąż. Wierzymy. Hashtag wiara na czacie. Gdzie natomiast chłopacy tutaj zmierzają? Pod Spike Side B, a tutaj Raven. No i czy Raven zdoła sobie poradzić? Niestety chyba ginie. Dobra, przeżyła jakimś cudem. Mamy Sage, która wyhealuje, dobra, poszedł healek i jest pięć na pięć retake. To jest do zrobienia na pewno. To jest do zrobienia.
Spike planted.
Jetka, pierwsza eliminacja. Okej, okej, naprawdę dobrze to wygląda. Perry Pan wchodzi na plecy. Jetka kolejna eliminacja. Nie trafia snajper i tylko snajper przy życiu.
One enemy remaining.
jeden versus trzy i kolejna runda! Kolejna runda na konto dziewczyn! One naprawdę wracają do wyniku. Lądujemy w ostatniej rundzie tej połówki. Bardzo ładnie. Tutaj Giesz, Gieszkosia na pewno się wywyższa, jeśli chodzi o, o dziewczyny. Natomiast jeśli chodzi o chłopaków, no to tutaj przygoda zdecydowanie czternaście na cztery, bardzo ładne K D. No i co? Chłopacy natomiast pod... Pod A, no i Berry Bunny żegna się z życiem. Tylko Avares Sky przy życiu na Spike A. No i wycofujemy teraz, chociaż moim zdaniem powinna się spokojnie bić w tej sytuacji, ponieważ będzie im ciężko odbić ten side. cztery na pięć retake, no ciężko to widzę. Mamy noże.
Spike planted.
Jetka powinna tu na pewno noże użyć. Gieszkosia już się żegna z życiem, chociaż Bezacik i Avares łapią po eliminacji. Jest Rezik na pewno. Wolik, Rezik.
Enemy down.
O! Bezacik, jaki head!
Last player standing.
Kurczę, odwolować mogła. Smoke Omen i on kasuje. No. dziewięć trzy, dobra, klątwa. O, i teraz Omen wyprowadza... Ej, na, na wprowadzenie wyszedł nam Omen, widzowie. czternaście na sześć ma statystyki, dziewięć asyst. On teraz pewnie zgarnąłby M V P, jeśli by się zakończył mecz w tym momencie, ale on się nie zakończa. I teraz bardzo ciekawe podejście. Oj, wydaje mi się, wiecie co mi się, się wydaje? Że chłopaki niestety z tym snajpują. I to jest pewne. Wejdę na stream i ich opierdolę po prostu, bo to jest niemożliwe.
Last player standing.
Ej, ale to dziewczyny zgarniają rundę, kurwa, ty, bo ja się tak zagadałem, a to jest dwa na jeden. Dla dziewczyn. O kurwa, nie.
One enemy remaining.
Dawaj, Gieszkosia. Dobry flash! Gieszkosia, Gieszkosia, Gieszkosia. Nice try, Giesz, nice try, dziewczyny, nie? Ale powiem wam, dlaczego chłopacy stream snajpują, bo one tu szły, szły na łoku w piątkę, a nagle trójka odwróciła się do dubli. W trójkę poszli. Ja mówię teraz, opierdol. E, leci opierdol, bo stream snajpujecie, proszę nie oglądać transmisji. Pięć dziewczyn szły do double doorsów i nagle wszystkie w, w trójkę z C odwróciliście się do double doorsów. Proszę nie stream snajpować, jak stream snajpujecie, jak nie stream snajpujecie, to, to będziemy mieli farta, pozdro. Opierdol poleciał, bo moim zdaniem to był pewny stream snipe, szczerze. No kurde, one idą sobie na shifciku do dubli, a oni w trójkę odwracają się do double doorsów i do double doorsów. To kurde, to nie jest stream snipe waszym zdaniem? Dobra rotacja od dziewczyn, szczerze. Bo ty, bo na C na ten moment nie ma nikogo wręcz. Zobaczmy, bo tutaj Aj, blisko Berry Bunny. Yo, Berry Bunny był blisko. Okej, ty, Aware z eliminacją. To pamiętajmy, że to jest eko runda i to już jest naprawdę dobra runda wykonana, bo jest plant, jest jeden kill. Kolejny kill! Okej. Bezacik ma dobrą... Ej, co jest? dwa na dwa! dwa na dwa na eko! To eko może być wygrany! Mają dobre pozycje dziewczyny i zagrały teraz bardzo ładnie razem. Pomóżcie sobie razem, proszę. O nie, nie pomogła Ra Raven.
Last player standing.
Aj, nice try. Znowu bliska runda, nie? Też mogę Irony, chłopacy bez... Widzowie, będą zapisy. Zapisz... Wykrzyknik D C, jeśli chcecie być na bieżąco na zapisach. Bo wiadomo, że będziemy brać kto pierwszy, ten lepszy. Dobra, a my wracamy do spotkania. Oj, kosa nie tutaj, niestety. Ej, to był call, żeby zdodżować kosę! O kurwa, te dziewczyny są naprawdę inteligentne, widzowie. I teraz wjazda na, wjazda na Spike Site A i tam dwie osoby. Shambi Boy oraz Omen. No zobaczmy, jak to się... Jak to się rozwiąże, no i na plecy już wchodzi Reyna i Kejo i to może być problem, ponieważ trapy Deadlock nie dają o tym znać, chociaż Gosia z...
Spike down A.
sprawdziła te plecy, Sage, oj. Widać, że przygoda, powiem wam szczerze, ogarnia. Ba znaczy, widać, że to jest brąz, to, to nie jest smurf, ale gość wyjdzie z tego brąza zaraz.
Match point.
Wiecie, o co chodzi? Ja wiem, że nie jest smurfem, ja wiem, że, ja wiem, że on nie jest smurfem, bo to widać. Tylko widać, że on już jest na takim poziomie, gdzie już silver będzie, nie? Za chwilę. Jeśli wierzymy w kobiety, a nie wiem, ile was z was yy, wierzy tutaj, to napiszcie teraz hashtag wiara. Jeśli wierzycie, że wrócą do tego spotkania jeszcze. No i teraz Reyna, Reyna, Reyna przepuszcza jeden, przepuszcza drugi, dwie eliminacje. Jeszcze zeskakuje Omen, jeszcze zeskakuje, okej.
One enemy remaining.
Dwa na trzy, jeden na trzy.
Spike down C.
Jeśli Raven to zrobi, to musi zrobić Ace'a. Nie zrobi Ace'a. Niestety.
Defenders win.
Gratulacje dla chłopaków i Reyna z M V P. Reyna z M V P, więc The Choose One zgarnia tysiąc albo dwa tysiące Valorant Pointsów, jeśli dostanę te tysiąc Valorant Pointsów od widza, który napisał, że będzie dwa tysiące. Dobra, subskrybujcie i pamiętajcie, już jutro o godzinie dwunastej start przedłużanego streama. Link w opisie.